Czasem bywa tak, że pokazujesz górze, jak wielkiego masz Boga, ale z jakiegoś powodu nie następuje pokonanie tej góry. I w takim momencie masz dwa wyjścia. Albo możesz się poddać, albo możesz też się na tę górę wspiąć. I wtedy w trakcie takiej wspinaczki okazuje się, że Bóg cię dotyka, że odbierasz od Niego rzeczy, których być może nie odebrałbyś, gdyby tej góry nie było. I rzeczywiście nie nastąpiło uzdrowienie, nie udało się uniknąć operacji, ale w całym tym procesie leczenia, w całym tym czasie pobytu w szpitalu czułem, jak Boża chwała poprzedza mnie, idzie przede mną, dosłownie toruje mi drogę. To było coś niesamowitego.
Gdzie wiara nie ma granic, daj mi chodzić nad wodami, gdziekolwiek mnie prowadzisz. Weź mnie głębiej.